Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym haulu zakupowym na moim kanale. E, przychodzę z trochę innym haulem zakupowym, a mianowicie bo za tydzień w sobotę jedziemy na wczasy i postawiłam sobie cel, że na ten tydzień, na te w sumie pięć dni, które nam zostanie, e, chcę wydać dwieście złotych. I nie ma bata, nie ma bata. No. Mam nadzieję, że starczy. E, taki challenge sobie zrobiłam. E, czy się uda przy założeniu, że mam bardzo dużo produktów jeszcze w lodówce. E, będę kupowała na promocjach. E, i nie będę, będę starała się nie chodzić co chwilę do sklepu. Ewentualnie po jakieś pieczywo, warzywa, jak nam coś tam braknie. Ale bez przesady. E, też nie chcę kupować dużo rzeczy ze względu na to, że no jak mówię, jedziemy i żeby się to później nie pomarnowało. Dzisiaj wydałam w sklepie w Aldi dwadzieścia jeden złotych i trzydzieści trzy grosze i tam kupiłam duży baniak wody, gąbkę do mycia na wczasy, dwa chlebki włoskie, mi i mężowi szczoteczki do zębów. Czekajcie, dwie sztuki, dwie sztuki. Ile te szczoteczki w ogóle mi wyniosły? trzy osiemdziesiąt dziewięć. No jak za darmo. E, takie, żeby były właśnie sterylne i takie weźmiemy. I chlebek e, Graham, ostatnio mój ulubiony z Aldika. I to by były zakupy z Aldiego. Zaraz Wam pokażę Biedrę. No i jeżeli chodzi o Biedrę, tam poszło troszkę więcej, bo sześćdziesiąt dwa złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ja w ogóle będę e, zbierała te paragony. I co y, kupiliśmy w Biedrze? W promce były dzisiaj mleka przy zakupie sześciu. Tak? Gdzie to mamy? Yy, przy zakupie sześciu kosztowało ona dwa złote i zaoszczędziłam na tym piętnaście złotych. Więc chyba spoko, nie? A jaki ładny kadr. Zaraz sobie zrobię takie zdjęcie. Więc yy, kupiłam sześć mlek. W promce też był ser Gouda. Ja mam jeszcze w lodówce ser, ale stwierdziłam, że kupię, jak jest promocji, bo za osiemnaście, moi drodzy, dziewięćdziesiąt dziewięć. To żal było nie skorzystać, normalnie kosztuje prawie trzydzieści złotych. To już będę miała po prostu na yy, zaś. Kupiłam chleb tostowy, było u mnie w domu chleb tostowy, to idzie jak woda. W promce też były pomidorki malinowe i ja za te pomidory malinowe zapłaciłam trzy dziewięćdziesiąt pięć, bo nawet kilograma ich nie ma. Wzięłam tabletki na podróż, no bo wiadomo, muszą być. Wzięłam jeszcze pastę do zębów, żeby też mieć. Tą zostawię w domu, a mam taką nieotwartą, lepszą, wezmę na podróż.
I na podróż wzięłam już nam cztery wafelki Prince Polo i normalnie zaoszczędziłam dzisiaj w Biedronce trzydzieści złotych trzydzieści sześć groszy. To są moje zakupy, które zrobiłam dzisiaj. Jak pójdę na następne, nagram Wam kolejne i zobaczymy, jak mi to szło. Oczywiście będę zbierała paragony i w piątek za tydzień podsumujemy, e, jak mi poszło. E, kochani, właśnie wróciłam z zakupów i już Wam mówię, ile dzisiaj wydałam. Dzisiaj wydałam pięćdziesiąt złotych i pięćdziesiąt groszy. E, kupiliśmy, ale to jest na wyjazd, duże, e, dużą wodę, e, chleb włoski, drugi chleb włoski, e, chleb tostowy, bo u nas tego idzie bardzo dużo. E, dokupiłam jeszcze A P A P, bo mm, e, no teraz e, zużywałam trochę, bo mnie brzuch bolał, więc e, żeby na podróż mieć. E, kupiłam ciasteczka na podróż, e, ulubione Klaudusi owsiane. Owsiane to są? Z sezamem. Sprawy kobiece. Serek kanapkowy, śmietanka i masło finu. I za to zapłaciłam się pięćdziesiąt złotych pięćdziesiąt groszy. I już obliczamy, ile nam jeszcze zostało e, kasiury. Moi drodzy, wyciągam wszystko, co tutaj mamy. O, to tu coś mamy, czy nie mamy? Tu jakieś takie całkiem drobniaczki, więc ich nie będę wyciągać. I moi drodzy, zostało mi dzisiaj, mamy sobotę, czyli w zasadzie jeszcze nie zaczęliśmy <laughs> tego tygodnia. Zostało mi pięćdziesiąt złotych w gotówce i w drobnych pięć, siedem, dziewięć, dziesięć, sześć, osiem, nie, czekajcie, pięć, dwa, cztery, pięć, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt sześć i pięćdziesiąt groszy. Więc y, takie mi tutaj zostały złocisze. Na pewno w poniedziałek wybiorę się na miasto, bo tam będę chciała kupić wędlinkę na cały tydzień, no to tam pójdzie z piętnaście złotych, myślę. No i czy ja coś będę musiała kupić? Zobaczymy, jak tam nam to się będzie rozwiązywało. Na razie staramy się nie chodzić do sklepu albo chodzić po rzeczy, które są faktycznie potrzebne. No na pewno jeszcze będzie dąc dwa wyjścia po chleb. No i na to pójdzie. No ale zobaczymy. Dalej walczymy. Czyli gdzie jest ten rachuneczek? Gdzie jest ten rachuneczek, moja droga panienko?
To chyba wydałaś.
Tu nie, to Action. E, no, o jest, pięćdziesiąt złotych pięćdziesiąt groszy wydałam. I byłam dwa razy w sklepie, czyli raz sześćdziesiąt prawie trzy złote i raz dwadzieścia jeden złotych trzydzieści trzy grosze. Więc na razie jest tak. Czyli idziemy w poniedziałek po wędlinkę, we wtorek pewnie po chleb. Albo zrobię sobie w poniedziałek, że kupię wędlinę i chleb, żeby już nie chodzić dwa razy. No i później w środę pewnie po chleb. No i zobaczymy. No na pewno przy piątku będę musiała zrobić zakupy na wyjazd. Na razie mamy ciastka, mam tam jakieś chrupki i wafelki. Na pewno chcę wziąć bułeczki i jeszcze po jakichś tam przekąskach, żeby dziewczyny miały w podróży. Kochani, właśnie wróciłam, mamy dzisiaj poniedziałek, właśnie wróciłam ze sklepu, tak jak mówiłam, dzisiaj musiałam iść na jeszcze parę zakupów. Jeden paragon dziś mi się zapodział z Carrefoura, ale tam wydałam dwadzieścia osiem złotych. No, nie wzięłam chyba. Czyli w Carrefourze wydałam dwadzieścia osiem złotych, kupiłam kilka e, fajnych e, rzeczy już e, na podróż, wędlinkę. E, w Pepco wydałam cztery złote, bo Klaudusia chciała jedną taką spineczkę. W Rossmannie wydałam dwadzieścia trzy złote i trzydzieści sześć groszy, bo kupiłam karmę dla psu, psa i e, dziewczynom picie.
Idź sobie pić.
I w Dealzie wydałam dziewięć pięćdziesiąt, ale to kupowałam, kupowałam rzeczy na podróż. Już Wam pokazuję, co dokładnie kupiłam. W Carrefourze wzięłam dwie wędliny, pięć plasterków jednej za cztery dwadzieścia jeden i dziesięć plasterków drugiej za pięć sześćdziesiąt sześć, czyli dycha poszła na wędlinkę. Kupiłam nam, my z dziewczynami będziemy miały z przodu, mężowi wzięłam, bo on siedzi jakby za nami w samolocie, więc wzięłam po takich wafelkach, czyli my mamy jedne, on ma i drugie. Dziewczyny, a to będzie dobra, to dalej, nie tu. Kupiłam takie chusteczki nawilżające, bo nieraz ręce przetrzeć czy cokolwiek, to lepiej niech będzie. I w Dealzie, i w... Mam strasznie zatkane ucho, więc ciężko mi się mówi. W Carrefourze kupiłam te takie precle. Gdzieś widziałam, że ktoś się zachwalał, że są bardzo dobre. Nie jadłam ich nigdy, a na podróż będą fajne, duża paka, więc e, będzie. My nie lecimy też bardzo długo, bo trzy godzinki, więc ogarniamy się, nie? No ale wiadomo, jeszcze na lotnisku z trzy godzinki. Boże, jaka duchota.
Więc trochę tego będzie. Jeżeli chodzi o Pepco, no to wzięłam taką cute spineczkę dla Klauduni. No przepiękna ona jest. Wiesz co tak spina tu? E, To w Rossmannie wzięłam dwie puszki Doliny Noteci. Jedna jeszcze na ten tydzień, a druga będzie dla Lili, jak pójdzie do babci. No i co my tu mamy? W Rossmannie kupiłam jeszcze dziewczynom po tym barku. Dwa były, jeden nie wiem gdzie jest. A w Dealzie kupiłam mm, dobry chrupk, one są rewelacyjne też na podróż. I wzięłam nam holsy. I to by były takie zakupy, więc dzisiaj wydałam, ile już liczymy? cztery złote plus dwadzieścia trzy trzydzieści sześć plus dziewięć pięćdziesiąt i plus dwadzieścia osiem, sześćdziesiąt pięć złotych. Czyli w sumie tyle, ile miałam przeznaczone chyba na do końca tygodnia. Czyli już wiadomo, że za dwieście złotych pewnie nie przeżyję tego tygodnia, no ale e, moi drodzy, i tak myślę, że nie będzie tak źle, bo nie będę chodziła już po jakieś tam e, większość rzeczy, tylko ewentualnie chleb. Więc yy, i tak nie jest źle. Nie jest źle. Cieszmy się, że jakbym przeżyła nawet za dwieście pięćdziesiąt, yy, to bym była zadowolona. Zobaczmy, gdzie te moje paragony. Tu mamy sześćdziesiąt pięć. I obliczmy, ile tu już poszło, bo ja nie wiem, czy to już nie poszło dwieście. Mogło tak być, nie? Chcę przeliczyć te wszystkie paragony. Plus dwadzieścia jeden trzydzieści trzy. Plus pięćdziesiąt pięćdziesiąt. E, tak. I plus sześćdziesiąt dwa. No, moi drodzy, równe dwieście złotych prawie. sto dziewięćdziesiąt osiem złotych sześćdziesiąt dziewięć groszy e, poszło. Ale e, powiedzmy, że trochę i tak to nadciągnęłam, bo e, nie powinnam kupować dzisiaj tych rzeczy. Ale kupiłam już, e, więc e, po prostu na to mi też poszło. No i też e, jedzenie psa samo e, osiemnaście złotych, więc, e, więc i tak nie jest źle. E, zobaczymy, jak nam pójdzie do końca tygodnia. Po-, e, dzisiaj pewnie jeszcze będę musiała kupić chleb. E, jutro nie planuję pójść do sklepu. W środę pewnie znowu chleb. No i zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie szło, moi drodzy. Ale oczywiście będę Wam wszystko relacjonować. Dzisiaj, e, chowam i widzimy się przy następnych zakupach. E, kochani, musieliśmy jeszcze iść na, e, ekspresowe zakupy, bo brakło nam wody. Więc kupiliśmy dwie zgrzewki wody Żywiec Zdrój naszej ulubionej. E, Żywiec Zdrój, e, bo nie mamy grama wody, a niestety jeszcze tydzień w domu będziemy. Ale kupiliśmy, kupiliśmy dwie zgrzewki, bo było w promce za E, ta, e, mieliśmy od opustu łącznie piętnaście złotych siedemdziesiąt siedem groszy, więc super. E, I wzięłam jeszcze dwie mąki, bo też było w promce za, mm, przy zakupie dwóch, to ta druga była sześćdziesiąt procent taniej, więc prawie jak za darmo. E, no i jeszcze mężuś sobie zażyczył mentosiki, e, ale to już sobie wziął. Więc, y, to mamy. E, trzydzieści jeden sześćdziesiąt jeszcze musiałam wydać. Więc, e, już wydałam dwieście trzydzieści. Słabo, słabo. E, jutro będę musiała iść na pewno po chleb. I, i szczypior chyba. Więc to będą jutrzejsze zakupy. No i zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie się rozwijało dalej. E, kochani, mamy wtorek, ja wróciłam ze sklepu, wydałam dzisiaj czterdzieści cztery złote i sześć groszy. Dokładnie. E, co kupiłam? Kupiłam chlebek, bułeczki, mm, chlebek drugi. Wzięłam szczypior, bo mam serek biały, to zrobimy ze szczypiorkiem. E, chleb tostowy, to już chyba trzeci w tym tygodniu. Ale to jest na podróż.
No wiem.
E, kupiłam dziewczynom na podróż, e, takie frugo. Wzięłam jakieś szczoteczki do zębów, żeby nie brały tych z domu, to dla Niko-, dla Klaudynki. E, śmietanka, bo nie mam. E, wzięłam sobie chrupki na podróż i Klaudusi chrupki na podróż. I jeszcze muszę dokupić chrupki na podróż dla pozostałych członków rodziny. E, I w promce był ten, e, wafelek Nik za dwa pięćdziesiąt, więc go wzięłam, bo ja go bardzo lubię. I Nikosi szczoteczki. I za to wydałam czterdzieści cztery złote i sześć groszy. Dla ciebie, Arenka, masz. I kolejny paragon do podsumowania leci tam. E, moi drodzy, ja już właśnie wróciłam z ostatnich zakupów przed naszym, e, wylotem. E, i już Wam zaraz powiem, ile mi poszło w tym tygodniu, e, ile mi poszło na przekąski do samolotu. E, i jak to u mnie wygląda. Moi drodzy, teraz wróciłam z Biedronki i wydałam pięćdziesiąt pięć złotych i sześćdziesiąt siedem groszy. I co kupiłam? E, kupiłam Cheetosy dla Nikoli, bo ona jeszcze nie miała chrupek. E, kupiłam cztery bułki takie duże, bo będę nam robiła po takiej bułeczce do samolotu. E, kupiłam śmietanę, ale to kupiłam na dzisiaj jakiś taki ke-, emulsja do mycia. E, kupiłam te wafelki, bo moje dziewczyny je bardzo lubią.
E, jakiś baton proteinowy. Co tu jeszcze kupiłam? Mleko jedno, bo widzę, że może mi nie starczyć. E, gumy do samolotu, bo żeby uszy nie zatykały się, to jest taki trik, e, tik, e, trik, trik, <laughs> żeby sobie właśnie rzucić gumę, to wtedy ponoć nie zatykają się. E, chałwa wzięłam, ta, widzę teraz waniliowo-kakaową. Nie wiem, czy mój mąż taką lubi, no ale, ale trudno. E, Klaudusi wzięłam do zafarbowania sobie włosów na wakacje taki lazurowy kolor, ona chciała. I ziemniaki. W ogóle za dwa e, kilo ziemniaków zapłaciłam osiem złotych. To jest jakaś po prostu tragedia. I ja sobie, e, kochani, podsumowałam to wszystko. Czyli te wszystkie paragoniki, jakie tutaj e, miałam. I w sumie za te wszystkie zakupy na ten tydzień z przekąskami, z rzeczami właśnie do wyjazdu też, bo nie tylko przekąski, wydałam równo e, trzysta trzy złote. Ale obliczyłam, ile mi poszło na rzeczy do e, samolotu, do podróży. Więc na to wydałam sto pięć złotych i pięćdziesiąt groszy. Więc podsumowując, na ten tydzień, aby przetrwać tak bez przekąsek i bez tych takich pierdółek, wydałabym dwieście złotych. Da się. Da się, moi drodzy, gdyby nie było tych właśnie tak zwanych e, produktów e, luksusowych. <laughs> W ogóle e, takie chrupki kosztują sześć złotych. To jest jakaś w ogóle parodia, ale ja pamiętam, jak one dwa złote kosztowały i, i tak to właśnie e, wygląda. E, więc e, w sumie nie jestem e, załamana, bo podliczając, że to też są rzeczy na podróż, no to całkiem spoko mi to poszło. Zużywałam produkty, które naprawdę miałam w domu. E, dzisiaj będę miała już, takie, już taką końcóweczkę mam, więc to już by było taki maks, <laughs> kiedy moje produkty jakby się skończą. E, no ale damy radę. Dzisiaj robię właśnie pałki z kurczaka z ziemniaczkami. Musiałam dokupić ziemniaki, bo mi brakło. E, jutro chyba zrobię kopytka. Tak na szybko ze śmietanką i cebulką. E, I wsio. I lecimy. E, więc e, ogólnie te zakupy nie były złe. E, mówię, no dużo tych pierdół było takich niepotrzebnych, no ale, ale na podróż e, takie rzeczy kupujemy, żeby one były pozamykane. E, w-, miejmy więcej, jeżeli coś zostanie, to albo zjemy sobie tam później w hotelu, albo po prostu je schowam i w drogę powrotną będziemy mieli też e, na podróż, prawda? Więc tak, moi drodzy, tak prezentuje się ostatni haul przed wakacjami. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Oczywiście lajkujcie, komentujcie i koniecznie subskrybujcie. Do zobaczenia!